Ej, dostałem piorunem.
Czuję się trochę młodziej. Hmm, idę, o, pójdę od Szczecin innych. Jay!
Hej, wyglądasz trochę młodziej.
No bo coś mi walnęło piorunem. Hej, poczekaj. Co? Ja też wyglądam młodziej. Lecimy od Szczecinnych? Tak. Hej, czuję się trochę młodziej. Ta, jakieś pioruny walą. Chodźmy powiedzieć innym. Poproszę jedne lody robotowe. Hmm. A! Hej, co tu coś się stanęło? No, wyglądasz jak cię poznałam. Hej, inni ninja. Hej, ci, ci ninja też. Wydaje mi się, że tylko Cole nie był. Hej, siema, to moje imię. Hej. Lloyd! Co jest? Czemu jestem niższy?
No coś się stanęło.
Proszę zasubskrybuj, nara. Go!